To coś pięknego, że w momencie, w którym wziąłeś swój pierwszy oddech, te wszystkie energie kosmosu, energie planet weszły w ciebie i w jakiś sposób na ciebie wpłynęły. Jeżeli jesteś osobą, która dopiero zaczyna swoją przygodę z astrologią, to bardzo się cieszę, że trafiłeś właśnie na mój kanał i że trafiłeś właśnie na ten film, bo postaram Ci się wytłumaczyć, jak czytać Twój horoskop urodzeniowy i postaram się zrobić w taki przystępny i prosty sposób. Zacznę od tego, co to w ogóle jest horoskop urodzeniowy. Horoskop urodzeniowy albo kosmogram to mapa nieba na moment, w którym przyszedłeś na świat, na moment, w którym wziąłeś swój pierwszy oddech. To coś pięknego, że w momencie, w którym wziąłeś swój pierwszy oddech, te wszystkie energie kosmosu, energie planet weszły w ciebie i w jakiś sposób na ciebie wpłynęły. Po co w ogóle ten horoskop urodzeniowy jest ci potrzebny? Co możesz z niego wyczytać? Między innymi, jakie są twoje talenty, jakie są twoje silne strony, w którą stronę cię ciągnie, co przychodzi ci naturalnie, ale też jakie są twoje największe blokady, jakie są twoje lekcje, które musisz przerobić, czego musisz się nauczyć w tym życiu. Twój horoskop powie ci o tym, kim jesteś, czego potrzebujesz, jak się komunikujesz, jak odbierasz świat, jak działasz, w co wierzysz, co cię blokuje, co cię ogranicza. Pozwoli ci lepiej zrozumieć siebie, ale też lepiej zrozumieć innych, kiedy popatrzysz w horoskopy urodzeniowe innych osób. Horoskop urodzeniowy to naprawdę świetne narzędzie do pracy w samorozwoju, do pracy nad sobą. Żeby wygenerować sobie taki horoskop urodzeniowy, potrzebujesz swoją datę urodzenia, miejsce i godzinę. Jeżeli nie znasz godziny, to też można wiele rzeczy wyczytać z takiego horoskopu urodzeniowego, ale ja zawsze męczę tę osobę, żeby się dowiedziała, żeby zapytała się kogoś, żeby gdzieś pogrzebała i rzeczywiście znalazła, o której godzinie się urodziła. To będzie ważne, żeby poznać swój ascendent, a jest to super ważny element Twojego horoskopu. Jak czytać swój horoskop urodzeniowy? Pokażę tutaj gdzieś na ekranie przykładowy horoskop urodzeniowy. Ja bardzo lubię korzystać z aplikacji Astrology Master, ale jest też strona bardzo popularna astro.com, na której możesz sobie wygenerować swój własny horoskop urodzeniowy. Ja będę opierała się na tym horoskopie z tej właśnie aplikacji Astrology Master, dlatego że dla mnie jest ona wyjątkowo przejrzysta i wyjątkowo fajnie zrobiona.
Horoskop urodzeniowy to takie koło. Na brzegach tego koła mamy 12 znaków zodiaku. W środku mamy opisane 12 domów horoskopu. I wewnątrz jakby w tych rubryczkach mamy symbole planet. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z astrologią i chcesz dowiedzieć się więcej, to proponuję Ci najpierw nauczyć się właśnie tych symboli, więc symboli znaków zodiaku, tych, które masz na obrzeżach tego horoskopu, i symboli planet. Myślę, że dodam tutaj też jakieś obrazki, żebyś mógł sobie zrobić screeny, sobie gdzieś je zapisać i najlepiej sobie też samemu ćwiczyć. Ja sobie lubię te symbole przerysowywać i w ten sposób też lepiej je zapamiętuję. Jeżeli chcesz zinterpretować swój horoskop urodzeniowy, to popatrz najpierw na symbol planety, przykładowo na Słońce. Słońce to takie kółko z kropeczką w środku. W tym przykładowym horoskopie urodzeniowym to Słońce mamy w znaku Strzelca w domu ósmym. Więc ta osoba prawdopodobnie będzie mocno przejawiać cechy Strzelca. Będzie otwarta do ludzi, towarzyska, taka optymistyczna i będzie potrzebowała w jakiś sposób wyrażać się na tle tego ósmego domu. O domach horoskopu nagrałam osobne dwa filmy, które podlinkuję na dole. Możesz też popatrzeć na księżyc. Księżyc w tym horoskopie urodzeniowym znajduje się w Byku, w domu pierwszym, więc znowu, czego ta osoba potrzebuje, bo księżyc związany jest z naszymi potrzebami, z naszymi emocjami, więc ta osoba potrzebuje takiej stabilności, takiej pewności i spokoju, żeby czuć się bezpiecznie. I ten księżyc będzie się wyrażał poprzez pierwszy dom horoskopu. Bardzo ważnym elementem Twojego horoskopu urodzeniowego jest też ascendent. Jest to znak zodiaku, który podczas Twojego urodzenia wschodził na horyzoncie. To, gdzie znajduje się Twój ascendent, będzie miało wpływ na to, kim jesteś tak na co dzień i jak postrzegają Cię ludzie, też jaką energię wysyłasz do świata. Często kiedy próbuję odgadnąć czyjś znak zodiaku, to zgaduję właśnie jego ascendent, bo jest to ten pierwszy znak, który po kimś widać. Ma też on często wpływ na nasz wygląd zewnętrzny. Jeżeli zaczynasz swoją przygodę z astrologią, to fajnie właśnie poznać te trzy elementy Twojego horoskopu, czyli Twój ascendent, Twoje słońce i Twój księżyc. Przykładowo, ja mam ascendent w Skorpionie, słońce mam w Skorpionie w domu 12, A księżyc mam w rybach w domu trzecim. Daj znać w komentarzu, gdzie u Ciebie w horoskopie znajdują się te elementy. No i później, kiedy już poznasz swoją astrologiczną trójkę, czyli ten Twój ascendent, Słońce i Księżyc, to możesz patrzeć na kolejne planety, na Merkurego, na Marsa, na Wenus i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzać, w jakim znaku zodiaku znajduje się ta planeta, czyli jaka energia wpływa na tę planetę i w jakim domu horoskopu się ona znajduje. Mam nadzieję, że ten film Ci jakoś pomógł i że teraz trochę lepiej rozumiesz, o co chodzi w tym horoskopie urodzeniowym. Mam nadzieję, że też sam zerkniesz do swojego horoskopu urodzeniowego i że podzielisz się ze mną w komentarzu, gdzie w Twoim horoskopie urodzeniowym znajduje się Twój ascendent, Twoje słońce i Twój księżyc. Jeżeli masz jakieś pytania, chciałbyś wiedzieć coś więcej, chciałbyś, żebym coś lepiej objaśniła, to daj znać w komentarzu. Dziękuję Ci, że obejrzałeś ten film. Jeżeli Ci się spodobał, to zostaw lajka i podziel się nim z kimś. Zachęcam Cię też do zasubskrybowania i do zostania ze mną na dłużej. Do następnego, cześć!